W dzisiejszym odcinku zagramy oficjalny turniej Clixa, korzystając wyłącznie z najdziwniejszych i najgłupszych taktyk. A jednocześnie naszym głównym celem będzie wygranie jego nowego skina w FNCS-owej wersji. To wcale może nie być takim łatwym zadaniem, bo spośród setek tysięcy uczestników musimy być w top 1000. Czy nam się uda? Tego nie wiem, obstawiajcie w komentarzach i koniecznie subskrybujcie, bo ponad 70% z was tego nie robi, a my lecimy z pierwszą taktyką. Zgarniamy bronię, chowamy się pod slurpowym wodospadem i czekamy na przeciwników.
Baby Yoda, chłopie. Nie, dobra, przysięgam ci, że jak my przegramy w tym meczu, to jesteśmy upo.
No. Rzucę mini na zachętę. I siedzę.
Nie, no to jest takie, chłopie, stinky.
<laughs>
Kąpiel z kumplem, stary. To jest to. To tu jest, tu jest, tu jest. Pa, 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 pa.
Walimy go?
3, 4, nie!
Gdzie?
Nie, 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 nie.
Ja, on nas nie widzi. Ja pierdzielę.
Ty na drzewie, na drzewie, chłopiec obok mnie!
Spokój, spokój.
Pa, pa, pa!
Walimy, dawaj, dawaj, dawaj go, dawaj. Zero. Nie, uciekł, uciekł.
Nie zabiłem. Stoimy.
Widzi nas, strzela. Dobra, musimy go zabić.
Ja.
Jest to? On ma spaza, stary, zabijamy go. Gdzie on jest?
Oj, ja wracam do miejscówki naszej.
Gdzie on zniknął?
I don't know. Leci, leci ziutek jego, dawaj, dawaj go!
Dawaj, w locie.
20! D, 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 nice, nice.
D, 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 D. Łodyżka! Trzeba to rozwalić, bo to źle wygląda. Ła! Wali do mnie z boku.
Ja stoję twardy, ja tu twardo stoję, Zluruj go, zluruj go.
To czekaj, ja ten. Ja go zbejtuję do ciebie. On tu przyjdzie, przyjdą do ciebie. Wal go, wal go, wal go!
D, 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 D.
<laughs> Już musimy ich zabić normalnie.
A! No dobra, już sprzedałem się, chłopie. Ja tu dalej stoję.
Dostał 100, dawaj, dojazd go, dojazd go, stary.
Walę impuls z niego.
Zero ma?
Ty, moje drewno chyba.
Kurde, ja zero ma co mam.
D, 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 zabiłem go, nice, dawaj.
Nice, nice, nice.
Ale chłopie, takiego lutu masz matsy, masz matsy.
Ale nie wiem, ten Juicy WRLD to nie wiedział, co się dzieje.
On w takim szoku mówi, nie, nie gram w tą grę, tacy spoceni, oni pod tym stoją, nie.
Dojeżdżamy, dojeżdżamy, dojeżdżamy. Uciekam, uciekam, uciekam.
Ja się chowam, ja się chowam.
Mnie goni, on mnie goni. I ty zaraz go w plecy tu będziesz bombił.
Niech on tu zeskoczy, no. Walę go, walę mu plomby.
On nie wie, on nie wie.
On ma 24 HP biało.
Idę, idę w nie. O kurde, drugi! On chyba wiedzą o naszej taktyce.
Myślisz, że ja myślę, że on dalej o mnie nie wie, stary.
<laughs> A, bije! Nie, musimy ich zabić normalnie, bo to będzie katastrofa zaraz. Ja pierdzielę, a to jest ten ze spazem! O, ja ginę. Nie!
Chodź do mnie.
Ja pierdzielę, schody się jakoś postawiły źle. Żyj, łysy, musisz żyć. Żyj, żyj, żyj. No i zero ma.
No!
Nie!
Ah.
Po tej taktyce spodziewaliśmy się trochę lepszych rezultatów, dlatego przejdźmy do kolejnego sposobu, czyli klasycznego Skybase'a. Ale najpierw mamy dla was pewną informację.
Pamiętacie, jak ostatnio opowiadaliśmy wam o oficjalnej mapie PKO Banku Polskiego Cash Empire Tycoon?
Tak się składa, że na stronie banku trwa kolejny konkurs i do wygrania są aż 23 nagrody.
PlayStation 5 Pro, SteelSeries Arctis Nova Pro Wireless, Logitech G Pro X Superlight 2, 20 kodów do gier o wartości 150 zł.
Wystarczy zagrać na mapie Cash Empire Tycoon i przetestować jej możliwości. Kod do mapy wyświetla się na ekranie i jest również w opisie.
A następnie opisać w minimum 3 krokach najlepszy sposób na rozpoczęcie rozgrywki, aby osiągnąć jak najlepsze wyniki.
Więcej szczegółów i regulamin znajdziecie na stronie PKO Banku Polskiego, link w opisie.
Na stronie wyślecie również swoje zgłoszenie, tylko nie zwlekajcie, bo macie na to czas tylko do 19 maja bieżącego roku.
Życzymy powodzenia i lecimy dalej.
Na domek drwala, stary.
Na chłopie tartak, no.
Tam jest wszystko, tam się wszystko respi, stary.
Ale to ja bym posiedział trochę w zonie i wiesz, zona go zaczął budować. A może lamę poszukam, to ty tam leci, ja będę w locie lamy szukał.
Jakby... Podoba mi się.
Mam, widzę, dobra, lecę. No i chłopie, to jest sokoli wzrok. Ty, ja mam na blisko jakiegoś typa! O ja pierdzielę. Muszę tą lamę zgarnąć, bo jest koniec życia.
A ty nie masz nic?
Mam macy, mam, dobra, mam wszystko, mam wszystko.
A to. Jak coś, to się odradzisz spokojnie, Mateusz.
Nie, ja się nie odradzam, ja robię ucieczkę.
Chyba.
Mam trochę matca, git.
No nie mam... Mam spaza. Ale muszę biga dziabnąć.
No i zajebiście.
Obok mnie jest rzutek jak coś.
Ładuj, ładuj.
On jest tu, on jest tu. Ja go widzę za tym.
To jak też widzę, ale ja broni nie mam, mam poduszki.
Kraka mu dałem, lecę w niego.
Nice.
On się wybił do góry.
Mam broń, broń.
Bo jego kolega tu poleciał, wiesz? D, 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 200.
Drugi? White, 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 90, 100, dead.
No, oni już chłopy się nie odrodzą, co za wafle.
Dobra, nice. Waflolejlu.
Farmie macy, farmie macy.
Farm, farm. Żebyśmy mieli kapa, czekamy w zonie i budujemy. Ty, jetpack mam, ja biorę jetpack, to będzie idealne na Skybase'a.
Takie coś. Ja mam grappler.
To też git, dobra.
Dawaj do mnie, dawaj do mnie. Na ten fort, stary, tam nie będzie nikogo, dawaj.
Ja biorę beczki. Idę, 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 idę.
Jest typ, ziutek na... <laughs> Nie będzie nikogo, nie?
Jest tam typo?
Ta. No w boksie mi... Przewiercił mi się, ja...
Ja tu wchodzę na górkę i zaraz zaczynam kręcić. Tak.
Jetpack, u chłopie.
Zajebiście.
Ci idą, ci idą, patrzą mnie, patrzą na mnie.
Widział nas.
D, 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 D.
No i zajebiście.
Dawaj.
Musimy go zbombić, bo to tryhard największe. Dostał 30. Kurde. Dobra, walić go.
Ten, wiesz, dobra, git. Ale git, git, gicik.
To on w krzaku! Ja pierdzielę. Żyję.
Ja go powaliłem.
Nice, zajebiście. Dobra, zaraz będzie trzeba budować. Weźmy tu bebeczułki do fulla i...
Oni na nas patrzą. Tu typ biegnie do zona.
Ile tu jest ludzi?
D, D, zabiłem go.
Jakiś bomba. Musimy zacząć budować zaraz. Ty, no jaki ten zone? Czemu on tak daleko wywala?
Wejdźmy na maksa. Chodź do mnie na slerpę jeszcze szybko, chodź.
Ja mam fulla. Ale to zona. Dobra, nie, tu trzeba chyba zacząć budować, bo tego zona to my nigdy nie ten. Dawaj, ja tu startuję z zona.
No dobra, no to dawaj.
Co będzie, to będzie. Kurde, ja nie mam, ja mam tylko impulsy, chłopie. Jak mnie zobaczą, to jest koniec świata. Świata.
Widzą mnie, widzą nas, widzą nas.
Widzą?
No ja tu pompę dostałem chłopie.
O ja pierdzielę, no to właśnie. Nie, my jesteśmy skybase'owe nuby. Ja walę impulsy. Dostałeś hity?
Tak, dostałem, oni dalej tam stoją w tym zonie, ja się leczę.
O ja tu są typy w zonie. Zabiłem.
Co jest?
Co tu się dzieje? My skybase'a nie możemy zrobić. Dobra, mam fraga.
Co jest grane, chłopie? Co tu się dzieje, ty?
Dobra, no musimy zacząć budować, bo my nigdy to skybase'a nie zrobimy. Hołysy, hołysy.
Dawaj, dawaj teraz, no, dawaj, dawaj.
O ja nie zrobiłem pre-edita, mam wylew.
Dobra, dawaj, <laughs> dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, nie widzą, <laughs> nie widzą. No.
Ja muszę wyprzedzić zona, bo się wywalę.
Dawaj.
Dawaj, dawaj, chłopie, dawaj. <laughs>
Ej, co jest? Skolapsowali! Nie!
Ja żyję, a ty?
Żyję, żyję, żyję. Co żyję? Nie, dobra, to nie da rady Skybase'a, chłopie, na tym trybie. Na drzewie ląduję, mam tu w dupie. Kręcę boksa.
Ja do zona, ja...
Nie, to jest przesada. To jest przesada, co się dzieje.
Zabiłem.
Ty może teraz Skybase.
<laughs>
O, plecy mam, dwóch typa mam plecy.
Żyj, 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 łysy. Ja meda biorę.
D, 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 jeden jeszcze, tu, drugi ziutek jest gdzieś.
Nice.
A on tu jest, pa, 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 kraka ma.
Widzę, widzę.
D, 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 dwóch, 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 dawaj, chłopie, dawaj, budujemy.
Dobra, łysy. Ja <laughs> tu kręcę Skybase'em zaraz.
Jeszcze typ biegnie, jeszcze biegnie jedna bohaterka, patrz, aura, D, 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 D.
Ty, to czekaj, ostatni team został.
Kręcę, ja kręcę, ja kręcę.
Ja idę na ten, ale ja z drugiej strony zbuduję. Bo gdzie jestem, stary?
On na mnie patrzy, on na mnie patrzy, ja mam zona, stary, ta.
Widzicie? Czekaj, to nie bij się z nimi, nie bij się z nimi, ja tu...
Ja mega kręcę tak, ja widzę,
Nie, ty nie kręć, ty nie... Albo dobra, no tak, żeby cię nie skolapsowali.
Oni nie strzelają.
Dobrze, bo zwracasz na siebie uwagę i ja zaraz kręcę Skybase.
Teraz lecę, lecę teraz.
A ty masz jak przeżyć? Masz.
Tak, mam jetpack.
Ja lecę Skybase, zobacz.
To są takie wylewiki, oni mnie jeszcze nie skolapsowali. Oni się zaraz wywalą.
Mnie też, mnie też. No chłopie, oni zone prądówki, no.
Dobra, jeden dead, ja lecę na haja, muszę to zaliczyć, muszę to zaliczyć.
Nie strzelaj, nie strzelaj do niego. <laughs> Dawaj, dawaj. Nie, no dobra, teraz już nas na pewno zobaczą, zaraz to zaraz skolapsować.
Dobra. Zobacz, jestem na haju. Wygrałem! <laughs>
Nie, co to jest za gra? Co tu się działo, Boże.
Max haja zdobyłem, stary.
Niesamowite.
Ja PD.
Taktyka ze Skybase'em wypaliła i miejmy nadzieję, że następna będzie równie dobra. Roboczo nazwaliśmy ją Łysy Ambulans. Bezni przez całą grę będzie kampił w strefie, a ja w tym czasie muszę robić jak najwięcej fragów. Jeśli padnę, nic nie szkodzi, bo Bezni cały czas jest bezpieczny, więc po prostu się odrodzę i lecę robić kolejne fragi i farmić punkty.
Czyli ja jestem takim ambulatorium twoim.
Ty wiesz. Na razie to się po prostu kamp, a jak będzie zone, to wiesz, to full beczki ładujesz i żyjesz jak najdłużej, a ja robię milion fragów.
Dobra.
Ja lecę Slurpee, bo tu najwięcej osób powinno być po prostu.
Ja tu mam sześciu typa na tej miejscówce, nie?
Ja ląduję, robię milion fragów i wygrywamy. Pure Diamond. Pa, pa, pa! Już pierwszy frag. Zaraz drugiego walę na dziurę. Giń! No nie, leży. Dobijam. No już mam dwa fragi, dobrze, dobrze.
O chłopie, ja jestem lekko zestresowany, jak mam być szczery.
Co się dzieje, Dominik?
Bo muszę przeżyć.
O! Co ja dałem?
Jesteś jakiś najlepszy, kurde?
O ja przypał, żyję.
Musisz, Matek, żyć, musisz żyć, żyć, żyć.
Ty musisz żyć, ja muszę właśnie robić dymy. A ty mnie...
Aha, ja muszę żyć. Dobra, to ja żyję, ja oddycham, stary.
No wiesz, ja tu robię fragi. Giń. Leży, ale fuks, nie miałam mu w pompie.
Ziomek na mnie wylądował, ale po respawnie na szczęście. Ja już w zonie siedzę, nie?
Giń!
Ja już w zonie mam siedzieć, czy nie?
Leży, leży. Nie, nie musi, jak zone do ciebie przyjdzie, to wiesz, wtedy. Dobra, na razie jest w miarę git, bo żyję. Opa. 100?
Ty tu masz ostrą zadymę, stary, z tej strony, tu, jak coś.
Ja pierdzielę. Nie ma co.
No jak coś to wiesz, ribucik, nie?
Ja tu mam pół serwera. Ale dobrze, bo zobacz, zginę, nic się nie dzieje. A przynajmniej robię fragi.
Poszli, poszli, tu jest dwóch typa. Oni nie wiedzą, że ich obserwuję, stary, to jest niesamowite.
Nie, palę kolejnego. Leży.
Lecę, ty tych dwóch zaraz spotkasz, moich świrków, stary.
Ty to typ!
Dwóch typa tam masz na sobie.
Leży.
Dwóch ty na plecach, 1000% gdzieś tu.
O ja pierdzielę, widzę. Nie, zabił mnie! Ale dobra, no i...
O, reboocik, reboocik.
Lecę, <laughs> ribucik i lecę dalej. No ale zobacz, 8 fragów zrobiłem.
Ja twardo stoję.
No i to mi się podoba.
Jest G, stary, jest G, jest G, jest G.
No kurde, ja mam tu jakiś typów w zonie.
Dobra, to mam chłopie taką chillerę.
Ty tam wiesz beczułki.
Ja wszystkie beczki, jakie będą na mapie, wezmę. Tylko jest mocna.
O ja pierdzielę, ja bez masa jestem, chłopie. O, zginąłem. No unlucky.
Ale spokojnie, reboocik jest, stary, wiesz.
Rybucik i lecę do zonika. Chyba w zonie zrespię, tak.
Ty, blisko mnie zone, zobacz!
Nie, mi się wydaje, że ja się zrespię przy zonie. W zonie ja się nie mogę zrespić chyba.
Ja spierdzielam, chłopie. Tyle komand jeszcze mam.
No patrz, gdzie ja jestem, widzisz?
O, czyli G, G, G.
No ta. Ty co tam chillujesz z beczułkami, a ja tu będę <laughs> zbombił typów.
<laughs>
I wiesz, stary, i później ty wychodzisz z zona i wjeżdżasz na late game i ładujesz wszystkich.
No to jest szefita. Okej, no boxa, chłopie.
Oj, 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 od boku mnie niestety pokonał, no ale dobra, respimy się.
Ale spokojnie, Mateusz.
<laughs> Łysy się miasteczko na palmach na drugim końcu świata.
<laughs>
<laughs> Ale trzy apteczki jeszcze. <laughs> Ty, ale to jest chyba najlepsza taktyka.
Mam jeszcze, chłopie, na czarną godzinę mamy busa przygotowanego, wiesz? Jeszcze. Zaraz na siorbanę tam zawijam wrota.
O! Huggy Wuggy dead. Dobra, idziemy. Ja skasowałem jakiegoś ziutka.
Jak coś to restart, nie?
Co się dzieje?
Bo restarty się zaraz kończą, jak coś to ostatnia szansa na restart.
Ej, ty, to chłopie, już wracaj!
Nie, ja chyba, chłopie, zostaję na tym, wiesz?
Tutaj w zonie? O ja zginąłem. Dobra, trudno. To będzie 5 biło już, <laughs> musisz wracać.
Nic nie muszę, chłopie.
<laughs> Koniec restartów.
<laughs>
No teraz już musimy się ten...
No ale się
Weź mi, uważaj, bo ja nie mam matca nic.
Kurka wodna. Poduszkę użyłem.
Do 31, o nie.
Dostałem shitona.
Ja mam 0.
Peacemaker.
Aj!
Ajajajajajajajajaj.
Ale no trochę przetrwaliśmy. To taktyka nie najgorsza. W tym meczu mamy zakaz budowania. Wyłączamy wszystkie bindy i mamy tylko jeden cel. Wygrać grę. To na takim turnieju jest praktycznie niemożliwe. Mam skrzynkę, mam.
Masz skrzynkę pierwszą, super.
Mam pompę.
Zabrał ci?
Nie!
Dawaj go.
Da. O, uciekł impulsem. Nie, on w ciebie.
D, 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 D.
Nice.
O, jestem, chłopie, jestem no build gold.
Ma mało. O ja zginę chyba. On ma na hita, zabierz go, dawaj. O, pobije mnie szmata.
D, D. Ty, widzę ziuta. 2, 2, 2, 2, 2, 0, 0 ma jeden na moście.
Gdzie? Ja kurde, ammo nie mam.
Kraka ma jeden.
Dostał 50, krak na drugi.
Ja z P90 lecę, ja z P90 lecę. U góry right, right pick.
Ja pierdolę. Dostał 30, white. Dead 1. Jest tu. Idę w niego.
Nie przeżył!
Nice.
Nice, kolejna ekipa.
Bombią do mnie, nie wiem skąd, ja się kręcę w kółko.
O, dostałem snajper, uciekaj, uciekaj tym grapplerem, stary.
O ja.
Ja jedzie w o, ci dał.
Ja też. O!
Chłopie, ja zabijaj grotę, chłopie, 7 sekund, proszę.
O ja. Nie!
Nie leć do góry, schowaj się gdzieś, chłopie, bo jak ci da cio.
<laughs> Żyję, żyję, żyję.
Jesteś, chłopie, walnięty na łeb, weź się idź leczyć, stary.
<laughs> Dobra, biorę beczułki i jest chill bomba.
Wiesz co? Parę ekip mam na sobie.
Ekip, to idę.
Parę ekip.
Żyjesz? O, to jest tam niezłe dymy.
Czterech typa na mnie! Czterech typa na mnie!
O, oni w ciebie lecą impulsy, wszystko. Powodzenia.
Dead, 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 dead.
Ja mam tu typów na sobie. O, dupa, jest przypał.
Ja też mam przypał.
Dostał, o, 0, 0 ma, 0 ma.
Nie! Mamuta miałem fioletowego.
No muszę jakiś grappler nowy znaleźć, bo bez tego... Ty wylądował u góry typa. On biega. Nie, ucieka.
Nie, no to...
Oni taktykę naszą robią. <gasps> Goni mnie!
Pablo, ucieka. Mati, proszę, proszę, tam masz dwóch typa, tam...
Ej, słyszę... Przypał.
O, kibel, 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 jak chcesz?
Tu jest ziomek.
Ja żyję, żyję.
Aaaa! <laughs> Żyj!
Gdzie lecieć? Nie wiem, gdzie lecieć.
Żyj. Byle gdzie, byle gdzie. Bierz tego dropa, ja na tego lecę. Ja pierdzielę, ja go net nie zabuduję. O, to ty widzę, masz dobrze tam. Dojeżdżacie?
Tak, <laughs> ja nie żyję. On widzi cię, widzi cię. Dojeżdża cię, dojeżdża cię, dojeżdża.
Pieprzam, pieprzam. No poduszka!
Nie no, proszę.
Żyj, żyję. Ej, zjadłem, dzięki temu przeżyłem.
Patrz. Kopy 3 sekundy. 2, 1.
Idę do krzaka.
Ja PD. Ja zabijam wrotę gdzieś, chłopie, nie wiem gdzie.
<laughs>
Ja żyję, stary.
O, tu kolejni na mnie. Nie, no co się dzieje? Na drzewo. Ej, ja na drzewie <laughs> jestem. Ja pierdzielę, co tu się dzieje. Ginę.
Ja mam boksa, ja mam boksa, ja mam boksa.
Jak nie dam głowy, to jestem dead. Dałem głowę! <laughs> Ja pierdzielę.
Widziałem to. Ale mu dałeś ciosa, ja słyszałem.
Chłopie, jak na no-buildzie grę wygramy, to walę salto.
Plecy, plecy, tu lecą, tu plecy będziemy mieli.
80? Masz ammo, masz ammo.
Rozwalam to drzewo.
Dead, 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 głowa.
Zajebiście.
Plecy, plecy, plecy. Sto, głowa, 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 krzak. Ja dojechać go?
On nie ma... 24 białą mu dałem.
Dobra, bo on nie ma zona, to wali się.
D, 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 zabiłem go. Tu zastrzeliłem go.
Już nie ma restartów, tutaj to już jest kaplica.
Ja tu dwóch bomby, dwóch, ten nie ma maca.
Widzę, widzę, widzę.
Wejdźmy mu do boksa, wejdźmy mu do boksa.
Wchodzi tu do krzaka szmata. Dobra, walić go. Chodź do mnie, chodź do mnie i stój tu. O ja pier... O ja plecy mam. Jestem w krzaku.
Wszedłem mu do boksa, zabiłem go.
Ale ten krzak jest git, chodź, chodź. Albo dobra, idę do twojego boksu.
Tam masz ten, tam masz tą beczkę całą, stary.
Mam. Jeweczkę. Co przejście, nie wiem. Typ na mnie!
Zero ma, zero ma, zero ma.
Dead, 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 dead! To jest duo, duo, będą same solo.
Ten ma zero, to heada mu dałem.
To jest duo, dawaj, dawaj, ja na hagie lecę, lecę w niego.
On się wywali od zona.
On zginął. Ty tu już nie ma... Hagie musimy.
D, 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 hakie, hakie, dawaj, zabiłem go.
Nice, ostatni...
Dawaj.
Jest tu. Dostał. O fuck. Dostał, leży, ja pierdzielę!
Ja pierdolę. Stary, jaka gierka.
Chłopie, no builda na builda wygraliśmy na turnieju.
Ja.
Chłopie, jak na no buildzie grę wygramy, to walę salto. Przyszła pora na ostatni mecz, od którego zależy, czy uda nam się wygrać skina. A w nim naszą taktyką jest przejmowanie lootu przeciwnika po każdym fragu. Lecę.
Nie.
Żartowałem. No. Aha. Ja nie wiem, co się stało. Ja, chłopie, odbiłem się głową od jakiegoś gówna. Szmatek 69 mnie wylikwidował.
Szmatek 6-9?
No, z likwidacji mi szmaciura zrobiła.
Nice.
D, D, D.
Zamieniaj lot. Ja ląduję do ciebie od razu i ładuję temki.
Zabiłem go, zabiłem go!
Skrzynka.
Kurde, tu chłop na mnie, na mnie, na mnie, na mnie.
O, w dół.
Restart palę. Big cię mieł. <laughs>
No ja mam takie Kongo meksykańskie. Ja pierdzielę, nie mogę tu przejść. O, fajnie, dwóch typa mi na mordzie. On ma skina Clixa i tak gra ten turniej, rozumiesz? Po co ty, chłopie, tu grasz, jak już wygrałeś tego skina?
Nie ma FNCS-owego.
No ma! My chyba jakiś rekord śmierci pobijamy. Jego teammate leci.
Gdzie?
60 white dostał.
Dawaj, WKM mu walę.
Dead?
Musisz zamienić broń?
Zamieniam. MK, SM. Idę łysol.
D, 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 D.
Rozsiecę. Brawo.
Spokojnie, spokojnie. Nie oddychałem, ale wiesz.
Leci coś? Ja go nie chcę.
D, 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 D.
No, zapieprzasz po MK. <laughs>
O ja pierdzielę, ty zapomniałem. Ja PD.
O ja pierdzielę, on ma talent. Ja już jestem obok ciebie, Ella. O, fajnie, podnoś mnie. Plecy.
Jestem, kanapkę mam.
Masz impulsa.
Restart się!
Impulsa tu masz.
No elo.
Oj, no. Koniec turnieju. Zobaczmy, czy się udało. Mamy top.
110 punktów starczy.
No wiesz co? Muszę się zmartwić, bo top 4,5 tysiąca mamy?
No top 4,5 tysiąca. Jacob z Kamil, chłopie, <laughs> 9 meczy mają i 2 winy.
No.
Nie?
O, mnie od nas?
<laughs> A oni pewnie tryhardują, nie, o 28, o 18 punktów więcej. Oni pewnie to tryhardują, stary.
Nie, to bambiczki, bambiczki.
Nie zapomnijcie zagrać na mapie Cash Empire Tycoon od PKO Banku Polskiego.
I koniecznie weźcie udział w konkursie, aby nie przegapić kozackich nagród.
My lecimy na mapę rozwijać nasze finansowe imperium i mamy nadzieję, że również was tam spotkamy.